Film Jóźwiaka opowiada o jego rodzinie, a dokładniej o rozwiedzionej parze jego rodziców. Dwoje prezentowanych przez reżysera bohaterów posiada skrajnie różne systemy wartości i właśnie dlatego są bardzo malowniczymi postaciami. Matka Pawła to była piosenkarka, a obecnie działaczka Radia Maryja, zaś ojciec to antyklerykał i libertyn oraz pisarz erotycznych i pornograficznych publikacji. Paweł, widząc, jakie sytuacje mają miejsce w jego domu, postanowił nakręcić o tym film.
Nie spodziewałem się, że ten film pomoże mi w jakimś stopniu zrozumieć siebie. Dotarło to do mnie dopiero podczas zdjęć, że tak naprawdę wchodzę w swoje życie, w swoją tożsamość, jakby w swoje przeżycia, w swoje emocje, że dotykam spraw bolesnych, że robię wiwisekcję praktycznie na własnym organizmie.
Jak się dowiedzieliśmy, Świdnica jest bliska sercu reżysera. Dlaczego? Posłuchajcie Państwo sami.
Bardzo się cieszę, że jestem w Świdnicy, bo to jest miasto rodzinne mojej mamy. Tu się urodziła, tu się wychowywała. Moja babcia tu mieszkała trzydzieści osiem lat, po wojnie tu trafiła i to bardzo z sentymentem wspominają Świdnicę.
Jak zapowiada reżyser, to nie pierwsza i nie ostatnia jego wizyta w Świdnicy, bowiem w najbliższej przyszłości będzie prowadził tu reżyserskie warsztaty, na które już serdecznie zaprasza.